Witam ponownie po wczorajszym dniu, w którym się trochę spaliłem. Amelie, can you lift my... Spójrzcie na to. <laughs> O Jezu. Ach, typowy Polak. Sobie pomyślałem, a co tam? Ja nie wytrzymam? Co będę krem nakładał? Ja nie dam rady? I dzisiaj mnie tak piecze, że cały czas idę w cieniu, a my na słońcu. No, jesteśmy w Stirling, Starling, Stirling. Pierwsze wrażenie, bardzo pusto. Strasznie, no prawie nikogo nie ma. Ciekawe, jest poniedziałek, jest bank holiday. To znaczy, w sumie domyślam się, że ludzie pewnie poszli nad morze z, z miasta, więc pewnie dlatego. O, spójrzcie. Jedziemy właśnie na stare miasto. Żadnych ludzi.
One day you I will have a heart attack, you will see.
O, to jest fajne. To by się nadało nawet na scenę z jakiegoś filmu, nie? Albo z gry. Wchodzisz do drzewo życia, czy coś takiego. Widok, proszę bardzo, dosyć ładny. Tutaj mamy zamek, do którego pójdziemy za chwilę. Właśnie dotarliśmy do zamku, jest tutaj parking, jeśli nie wiecie. E, można sobie zabukować miejsce na parki-, na pa-, do parkingu przy kupnie biletów online. Kosztuje to cztery funty. Dobra, weszliśmy już do środka. E, I taka dobra rada na sam początek. Za cztery funty dodatkowo za osobę można kupić sobie audio guide, e, który wam opowiada o całym zamku. E, <laughs> tylko to, to, to polega na tym, że skanujecie sobie kod, tam pan wam daje i później musicie ściągnąć na telefon. Po pierwsze, to bardzo długo trwa. E, nie ma języka polskiego, co jest sobie trochę, trochę irytujące, bo jest francuski, jest chiński, jest galijski, są różne języki. Mimo że Polaków mamy mnóstwo, to nie ma polskiego języka. To jest na minus. E, więc jeśli przyjedziecie, jesteście w parze, to wa-, radzę wam po pierwsze wziąć słuchawki do tego audiobooka, a po drugie, e, wystarczy wam jeden, bo możecie sobie dzielić słuchawkę albo, albo po prostu wziąć na głośnik z telefonu i wtedy wam będzie opowiadał. Właśnie wchodzimy do środka zamku. Tutaj trzeba nosić maseczki. Ale to musiał być kiedyś klimat. Tutaj zamiast tych elektrycznych świateł na pewno były pochodnie. Proszę bardzo. Czyli to, to po prostu są więzienia, tak? Komnaty. Zobaczcie, za kratami. Aha, czyli tu byli więźniowie. Dobrze. Tutaj wychodziło się na podwórze. Hello!
Is that prison? Over there.
It was.
It was. It's not anymore?
Not anymore.
Aha, czyli to jest jakaś sala tronowa. Proszę bardzo, tron. Pani wam właśnie powiedziała, że tutaj, proszę was, królowa ma swoją własną sypialnię, do której może przyjechać w każdej chwili i się przespać tutaj. Czyli um, zaraz ją odwiedzimy. To ciekawostka. Myślałem, że już, że wolałaby na przykład w Hiltonie się przespać. Jesteśmy właśnie w apartamencie królowej. Czyli tak wygląda apartament. I ona w każdej chwili tutaj może sobie zarezerwować pokój i sobie tutaj przyjechać. Tutaj pewnie podpisuje, niczym nasz prezydent Polski podpisuje różne dokumenty. Tutaj mamy łóżko, tylko takie trochę w sumie takie, bym powiedział, queen size. <laughs> Spodziewałem się większego łóżka dla królowej. Um, ogólnie też podłoga nie za bardzo. Szczerze mówiąc, no dobra, no sala królowej, ale ja bym na przykład wolał y, normalny, standardowy hotel. Okej, wyszliśmy z apartamentu królowej, który oczywiście ma fajnie, fajne łóżko, jakieś umeblowanie. I do apartamentu króla, no, no nie, no nie. Patrzcie. Jak zawsze, kobiety mają lepiej. King's Bench. Nawet posłania mu biednemu nie dali. Czyli to, tak wygląda, no. Królewskie, królewska komnata. I ciekawe, że one są oddzielnie. Myślałem, że król i królowa śpią razem. Czyli tutaj znajdujemy się właśnie w takiej jakby poczekalni. Czy to tutaj ludzie czekali, różni monarszy, żeby spotkać się z królem w tej oto komnacie tam. I oczywiście był to wielki zaszczyt. No oczywiście na pewno to były wcześniej jakieś stoły, siedzenia drewniane na pewno. Teraz jest tak odnowiony, ale tak szczerze powiem trochę, no nie podoba mi się to. Jest tak nowocześnie za bardzo. Właśnie znajdujemy się w królewskim kościele. Czyli mamy informację, że ten kościół został zbudowany w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Teraz znajdujemy się w wielkiej hali. Tron. Na tronach mamy wyryte herby rodów, z którego owy król czy królowa pochodzi. Proszę bardzo. Ty.
Czyli teraz znajdujemy się przy drugim murze. E, to znaczy, zależy od której patrzeć. Od zewnętrznej pierwszym, którego najpierw trzeba było ten mur sforsować. Tutaj na pewno byli łucznicy. E, żeby tutaj dojść przez to i dostać się do króla, do górnego miasta. Obczajcie to osiedle. Wygląda jakby wyjęte zdjęcia z magazynu i mają nawet panele słoneczne na samym, na dachu. Prawie każdego budynku. Na pewno kojarzycie tego typu obrazy z memów. Zobaczcie tutaj na przykład, co tu się dzieje na tym obrazie. Tutaj konik się uśmiecha, on jeszcze nie wie, co nadchodzi, a tutaj gościu już zaraz się na niego czai. Albo tutaj. <laughs> Śmieszne. No. O. To się nadaje na mema. Mm? Ręcznie wyrabiane. Wygląda jak puzzle. Dobra, skończyła się nasza wycieczka po zamku. A polecam, nie kupujcie tego audio guide. Nie, nie kupujcie tego, bo to nawet raz tego praktycznie nie użyliśmy. E, przy każdym miejscu są tabliczki wyjaśniające co i jak, e, więc no nie opłaca się. Ja nie polecam przynajmniej, a zresztą róbcie jak chcecie. Teraz idziemy coś zjeść i tyle. I do, tak dobiega koniec e, naszego dnia. Oj.
No way.
Spójrzcie. Zamówiliśmy przysmak w restauracji. Jest to szkocka restauracja. Tutaj mamy stek ze szkockich krów. Um, I to jest ich specjalność. Jest jak na karcie jako specjalność, czyli e, no. E, tutaj mamy specjalnie krojone fryteczki. Spójrzcie, Amelie ma um, sticky toffee pudding e, z kulką lodów. O! O lala.
You want me to try?
E? Try?
I've tried so many, so.
<laughs> Za każdym razem jak Amelie jest w restauracji, to zawsze bierze ten sam. Jej ulubiony deser. I?
Mmm.
A? Good?
Better than last time.
A ja mam coś takiego. Trzy kulki lody wyprodukowanych w Arran. Zobacz. Mmm. O! Bardzo dobre. Dobra, polecam restaurację. Burger był przepyszny. Burger był pierwsza klasa, takie mięsko takie. Więc tak nazywa się ta restauracja, w której właśnie byliśmy. Okej, to tak, zobaczcie w ogóle jak się spaliłem, widzicie to? <laughs> um, tak dobiega końca nasz pobyt w Stirling.
Polecam. Tak, fajne, fajne miejsce na przechadzkę, do odwiedzenia. Mają fajną restaurację. Zamek jest naprawdę fajny. Warto zobaczyć. Uh, oh, you like it, no? You, would you recommend it to come?
Yes. Yes. Especially the castle.
E,
Castle very nice. Yeah.
nie udało nam się zobaczyć e, tego monumentu Williama Wallace'a. E, niestety, bo był już cały zabukowany. Więc może jak przyjedziemy następnym razem, to wtedy go odwiedzimy. A tak to zobaczyliśmy stare miasto i większość ciekawych rzeczy. Dobra, pa pa, na razie, cześć.